O, on ma pytanie?
Mam pytanie.
On ma pytanie tajemnicze, on ma pytanie.
Ale do ciebie.
A do mnie? Co się dzieje?
Do ciebie.
No? <laughs> Co jest, pan
Kurczę, co ja chciałem zapytać?
<laughs>
Kurde, nie pamiętam.
Ale masz ciało wyrzeźbione, ulala.
O, wiesz,
Tym tyłkiem to ty, tym tyłkiem to chyba słoiki otwierasz.
Koledzy, koleżanki.
No jak?
To jest moja strefa. Sio.
Dobra, trzeba się teamować.
A, ja chcę być detektywem znowu.
Cześć Mikulia, hej.
Cześć. Widzę, że tutaj jest wystarczająco ciasno.
O kurde, za blisko.
A, sorry, sorry, sorry.
Widzisz, mówiłem.
Troszkę się odsuń, bo tutaj...
Sorry. Ale proszę mnie nie dotykać. Ale proszę nie dotykać.
No, ale proszę się odsunąć.
Ale proszę mnie nie dotykać. A, tym razem nie trafiło na ten.
Jesteście w jednym kółku.
O! O!
Okej, never mind, nikt nie był mordercą.
Co? Nikt nie był mordercą?
Nikt nie był mordercą?
Za dużo kółek było, tak.
Ludzie jesteście.
Dobrze, nie ma mordercy wśród nas. Tak, jesteśmy tacy dobrzy i mili.
Herbatki się napijmy.
Szybciej.
Tak, tak.
Dobra, to widocznie trzeba do osobnych.
Ja chcę z Mikulią.
Dobrze, to... O. Halo. Dzień dobry.
Ale patrz, patrz, widzisz Co tu jest?
Dzień dobry.
Widzisz? Ja na to pompek nie robię.
Dobry.
Ale, No tu...
Jak pompek? Halo? Ej, zabije znowu!
No to pokazujesz na to, tak?
Nie umiem wejść po drabinie.
O cholera, nie obracaj się do mnie tak, kurde, takie potężne poślady, kurde, wysportowane, o.
O, no jesteś... Jak ty to... A, bo można tu faktycznie wejść. O, ale słodka. Ale ty nie sięgasz do szafeczek, ty nie masz jak sięgać.
O, muszę tak też łapy, tak żeby tak już...
O, ma pistolet! To weź AB'ego, bo słyszałam, że AB jest.
Pompka taka, że
Dokładnie, ale wiesz,
Słyszałam, że AB jest. No o Jezu, wierzysz mu, jak wziął trapkę?
Masz tak, że łapiesz hantelki i robisz tak jeszcze,
Mi się podoba, jak oni robią przysiady.
Tak, oni robią przysiady. Tak, ja...
Patrz jaki sport!
Ej, Panzloch dobrze robię?
Panzloch uczy mnie sportu! Panzloch uczy sportu!
Czekaj.
Ja! O, już się
Ej, jak jestem niżej, to mam dziwny widok.
Ej,
Gorąco mi jest, o kurde.
No, też się spociłam.
Potrafi tych pompek zrobić, to jest straszne, ja też się spociłem.
Robię! Robię! Pomści!
No kurde.
Zabić, bo AB nie wiedział jak zabić, myślał, że ma klikać.
Musicie wejść w ciało, żeby zabić.
Jak musimy co zrobić, żeby zabić?
Moje poświęcenie dla ciebie?
A wejść,
W tym VR takie zwykłe TTT, zamiast murdera.
Zwykłe.
TT.
Chyba nie ma.
Zwykłe TTT.
A coś innego jest, no, coś innego, nie wiem. Chowanie albo coś.
Ale strzelanki są jakieś, ale TTT nie ma.
Chcecie Amongusa normalnego?
Among Usa?
Nie, teraz nie ma sensu.
No teraz nie, nie ma co. Na kiedy indziej.
Mamy jeszcze...
Codziennie byś w Amogusa grała, teraz jak jest Amogus, to już nie, nie chcę.
Among Us fajny, ja bym nawet mogła tutaj w Among Usa, no.
Co ty mnie tu robisz? Kurde,
Bo ty masz taką
No. Akurat teraz jedna runda.
Dajcie, dokończymy dzisiaj po prostu to.
Jestem w toalecie. Para pa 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 pa. Para pa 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 para pa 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 pa. Ej, proszę to nie wchodzić, to jest zajęte! Opylułam się aż.
Przepraszam. Proszę mi to otworzyć.
Zajęte! Zajęte powiedziałam!
O.
Zajęte! Obrzydliwe.
Też tak sądzę.
Wychodzę.
Nie, To jest zbrodnia.
Wychodzę. Wychodzę.
Nie.
Wychodzę. Nawet ledwo co. O! FBI, tak, dobrze! Ja nie mam 18.
Czyżbyście robili nowego burgera?
No, nie, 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 nie. Ja wydalałam burgera, ja wydalałam, a nie robiłam.
Jezus Maria, ale bym zjadła drwala. Matko Boska.
Dobrze, dobrze, krótko z nim, krótko z nim, krótko z nim.
Zamknijmy, zamknijmy.
Co robicie?
Krótko z nim.
Oni się bawią, no.
Wymaga kary, kurde. I pan za nią zapłaci.
Pomści mnie. Nie, ale to MIKULIA, ja tu
Ogólnie były robione małe burgery.
Tak.
I podobno drwala mieli robić, ale nie zrobili i on właśnie rozwiązuje sprawę Among Us.
Podpis na streamku jest za punkty kanału, więc Luki musisz siedzieć. Luki musisz siedzieć na moich streamkach i wtedy punkty.
Ja do łazienki zacznę srać.
Co? Ja tam byłam od początku, ej, nieprawda!
To, co ja obserwowałem, to pani MIKULIA tu była.
Ej, ale przecież kobiety nie srają.
Tak, tak. Tak, do tego kobiety nie srają.
Stąd.
Nie, nie, nie zamykajcie gościa z pistoletem, on nam uratuje życie, Amongo, nie. O, to chodź.
To cię zamknął, Kanał cię zamknął.
Gdzie on uciekł?
Kanał chyba jest zły, kanał chyba jest zły, jakiś podejrzany.
Wieśmak uciekł. Szukajcie tego
Chodź, bo ty masz broń, to czuję się bezpiecznie z tobą, Amongo.
Tak, szukajcie wieśmaka.
A, to był fanzlok. Wow.
Potężny fanzloch.
Ładnie tak. A ja wieśmaka
Ale że fanzloch, najmniej podejrzana osoba z naszej ekipy.
Ja tego wieśmaka szukałem.
Cheetosa. Cheetosa, nie? No, kręcony.
No, Cheetosa.
Ten chłopiec do
O!
Nowego. Toż to zbrodnia jest.
Winko, winko! Winko, winko!
O! Ja bym z chęcią wypił.
Winko!
Ja ci zaraz dam.
Winko, winko!
Mikulia, polej mi. Polej mi, Mikulia.
Proszę bardzo.
O, no i klasa.
Tak.
A macie jakiegoś jeszcze innego kieliszka? To byśmy razem się napili.
O kurde, właśnie nie, musimy chyba znaleźć ludzi do picia. O kurde, i został zamknięty.
Dajcie jeszcze jakiegoś kieliszka, to razem sobie walniemy zdrówko.
A tajemniczy chyba jest zły, bo zamknął drzwi komuś i poleciał w górę na wyjebaniu, no.
No cóż, to narąbi się za wasze zdrowie.
Tak, tajemniczy chyba zły jesteś. No tak, no masz wyjebane w nas.
Polej mi jeszcze, Mikulia.
Tak, masz.
Polej mi jeszcze.
Proszę, proszę. No patrz, no tajemniczy jest jakiś nienormalny.
O.
Dobra, ja idę sobie z tego.
Mikulia jeszcze!
Chodź, to chodź, musimy znaleźć towarzyszy.
Mikulia, jeszcze mi polej!
O, AB odkrył swój pokój, w którym streamuje.
Hejka.
Mikulia, daj jeszcze jednego kieliszka!
O. <laughs> Tak, proszę, proszę, już.
Mikulia! O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, Mikulia!
Proszę, ale ty ledwo już stoisz, Amongo.
O,
A mogę się
Amongo, nie, Amongo.
Mikulia, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze trochę,
Amongo, butelka już się kończy.
A ja stąd idę, bo tutaj jakieś pijaństwo
o,
Tak, też chcę stąd iść.
słyszę. O.
o Boże święty.
Nie chcę. O kurde, co to były za strzały? A najgorsze jest to, że Amongo ma broń, więc może nas uratować, ale no niestety nie jest dyspozycyjny.
O nie.
Tak.
A można mieć dwie bronie?
<laughs> O! Ktoś zgasił światło.
Ale ty jesteś straszna.
No.
Ej, patrz, jak ona jest straszna.
Można mieć dwie bronie?
Bo jest ciemno.
Ej, Amongo, żyjesz?
O, malutka. I ci się świecą oczy na czerwono.
Ej,
Amongo! Amongo, ty masz broń, musisz wstać.
ej, wiruję.
Musisz wstać.
Łatwo! Łatwo, łatwo, łatwo.
Czemu mi nie powiedzieli, że ona była mordulcem?
Wiruję.
Arabia!
Nie, ja nie rozumiem.
Nawet na nią nie trafiłam.
I teraz przyznaję, że go nie ma.
Nie rozumiem tych wskazówek. Idę sobie coś zjeść jeszcze. To trzymajcie się, papa.
Amongo się położył. Pa, pa.
Pa, pa.
Smacznego.
Cześć.
Żeby cię nie wybrało do gry jak coś.
Mikulia narąbała mnie, Mikulia mnie upiła.
Tak tylko mówię.
To była zbrodnia, biały dzień.
Pazloch robi papa jak mimik
Paweł, jak ty mogłeś mnie
Mikulia
z niewidzialną
zabić?
mnie upiła.
ścianą.
Dlaczego mi nie powiedzieli, że to...
No była taka sytuacja nieprzyjemna.
Para, pa, pa. O nie, on.
Nie rozumiem.
Para, pa, pa, pa. Dzień dobry, Winka.
Nalejesz mi, o, nalałaś mi wina!
Tak.
Dziękuję.
Tak, spokojnie.
Przepraszam bardzo.
Przepraszam bardzo.
Kto ma wino?
Co to strzał? Ja mam, oczywiście, że ja mam. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę, proszę.
Kurczę, nie powinienem pić w sumie.
O, to jest jakaś karteczka.
Teraz jestem na...
Proszę.
Mieszkamy.
Smacznego, smacznego. Ja piję z gwinta.
Kurczę, ale nie powinienem pić.
Ja piję z gwinta.
Ej, chyba tam się zabijają, o, tam padają strzały, trochę nieprzyjemna dzielnica, trochę nieprzyjemna. Tak,
Ty, ale...
Tak, posmak.
To jest... Czekaj.
Czekaj, bo nie umiem otrafić, o.
O, dziękuję.
Tak, to jest prosto z winogron, z Włoch.
Jakieś, co nie?
Tak, bo to jest wytrawne, wytrawne, to jest, nie każdy lubi, wiadomo, większość lubi słodkie, ale
Czekaj.
Takie
mocne, mocno wytrawne, mocno.
Tak, widzę właśnie takie.
Słodkie.
No, ja też wolę słodkie.
Czekaj.
Może, o,
O.
<laughs> paluszkiem spróbował. Nie no, nie mogę.
Najlepsze?
No.
Proszę jeszcze.
Te mięśnie i koneser wina.
Tak. Ej, ktoś próbuje się tutaj dostać do nas chyba.
No, jakby to powiedzieć, no...
Ej, ktoś próbuje się dostać. Czekajcie, może mamy jakąś broń tu czy coś, czy nie mamy?
Dajmy mu na tyle, żebyś tutaj został.
Tak słabo. Trochę słabo widzę nasze życie, bo nie mamy nic. Tam się strzelali.
Ale mamy wino.
O, to jest Madzia kot z pistoletem. My tutaj pijemy wino.
Spokojnie. My tylko wino pijemy.
A to Madzia kot nas obroni chyba. No to Madzia strzelaj we wszystkich oprócz nas, bo my jesteśmy niewinni. My tylko winujemy. Niewinni, hehe, czajcie, niewinni, hehehe, bo wino. Ta,
Przepraszam bardzo. Czy ty mnie tutaj planujesz upić?
Jesteśmy bardzo winni, nawet bym powiedziała w tym momencie. Uf.
<laughs>
Tak? Ja jestem winodajcą.
Patrz, jak ona jest straszna.
Madzia, ktoś cię wzywa.
Tajemniczy.
Madzia, jak się... Madzia, ty świecisz! Madzia, ty świecisz w ciemności.
No mówię, że straszna.
Madzia wygląda jak demoniczna dziewczynka. Madzia, strzelaj w niego, tak, to może być...
Pójdę na zwiady.
Tak.
Mam wino.
Delvex ma nóż.
No otwieraj, otwieraj.
Amongo chciałem powiedzieć. Lamusy.
Jak to jest?
Otwórz, ale delikatnie. Madzia, ochronię cię.
Spokojnie, mam tylko wino.
Madzia, chronimy cię.
Tak. Amongo i...
Chociaż Madzia, <laughs> Madzia wygląda jak mścicielka! Madzia wygląda jak mścicielka mała z tym czerwonym.
Słuchaj, To jest tego, to jest morderca i Amongo się z nim teraz teamuje i włączyli światło.
No. Madzia, wiem.
Dziękuję, pozdrawiam.
Madzia, w imię miłości musisz pokazać mu.
No a gdzie oni są? Zaprowadzisz nas?
Tam poszli.
Gdzie oni? Kurde, nic nie widać. Gdzie jest światło? Na dole gdzieś.
No pamiętam to sobie, Madzia.
Dobra, Madzia świeci, to Madzia powinna nam pokazać. W którą stronę.
To proszę jeszcze.
No prowadź.
Uuu, jumpscare! Nie no, żartuję.
Proszę mi nalać.
Prowadzisz?
Dobra, idę stąd, bye.
O dobra, to naleję, bo widzę, że puste butelki macie, tak.
Dzięki. Butelki?
Kieliszki, przepraszam, bo ja pijana już jestem.
Ty chcesz zabić mnie zamiast twojego chłopa.
Dobra, i do światła. Ale nic nie widzę, ja pierniczę. Rabia, widzisz coś?
Kurde.
No chodź tu.
Delwex, kici kici. Może da się tu jasność zwiększyć? Ja dosłownie jestem...
Nie, bo jest włączone światło.
Ale tak dosłownie nic nie widzę. Ustawienia?
Musisz włączyć światło.
Cześć.
Idź stąd, Amongo, ja wiem, z kim się teamujesz.
Nasz ekranu jest to. O, wreszcie światło.
Ja po prostu chciałem wam piosenkę, kurde, wiecie, zachęcić was na mój koncert.
Halo! A co to jest pułapka z wężami? No czemu ty trzymasz nóż?
Fajny.
Halo! Ej, on trzyma nóż, Delvex tam. Tam stoi i trzyma nóż. No tutaj. Tu, chodź.
Mroczną piosenkę o śmierci.
Tu jest, no i trzyma nóż.
O śmierci. Piosenka o
No. Oskarżyłam się, Madzi Kot.
Końcu.
O, co to za skin? Ale super skin! Ale zmiana.
Ja opowiem wam historię.
To jest! I twój donut się rusza! Nie, no to skin jest super!
Opowiem wam historię.
Ten skin jest super!
Ja wam historię opowiem. Nie
Usta ci się ruszają!
Nie. Zostaw, zostaw.
Nie, o ten skin jest pierwszy O kur... Nie! O to zawsze... Przestańcie! Przestańcie, nie! Nie, ja nie jestem tak! Ja nie jestem gotowa!
Wiem cię, Mikulia, wiem cię.
Nie! Nie!
Wiem cię.
Widziałam, gdzie miałeś przed chwilą te usta, gdzie miałeś... Nie, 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 nie. <laughs> Gdzie ta dziura była. O, co to za pułapka była? Co ona robi?
To dla traitora jest.
Woda.
Jak to odpalisz, to idzie wąż i wtedy cię zabija.
O. A ja nigdy nie byłam traitorem, więc nie znam się. Dobra, idziemy.
Ci zaraz w tą dziurę strzelę.
Co wy tam dziurka? Ej! Co wy?
Hejka.
No bo lufę,
Hej, Mikulia.
Hejka.
Wsadzał w dziurkę.
Wsadzał mi lufę w usta.
Boże. O!
No.
Słyszę strzały! Hejka, dziękuję za followa bardzo serdecznie. Dziękuję ślicznie.
Nie?
Jestem niewinna.
No, mam nadzieję.
No.
Patrz, małe coś biega.
Co? Kto strzela?
Szczur tam biegał jakiś.
Co?
Szczur biegał.
A to nie jest jakiś mąż, o którym Madzia mówiła?
Taki mały fioletowy.
Gdzie są inni? Bo ja słyszę, jaka mogła...
Nie, mały fioletowy szczur biegał.
Ja słyszę, jaka Mongo śpiewa, nie wiem gdzie.
On jest na dole w kuchni.
A, dobra, musimy zejść na dół do kuchni.
Idę z tobą. Jestem burgerem, muszę iść się napić wina.
Dobra, to chyba tędy. No, to się
Dobra.
O, dzień dobry. O kurde!
I tutaj.
Alkohol od 20.
Co za strzały?
Alkohol od
Dzień dobry, mogę?
Jakie
21 jest
Dzień dobry.
strzały? Tu są szoty,
dozwolony.
Czy macie jeszcze tak, czy macie jeszcze winko?
a nie strzały jak już.
Kieliszek jakiś? O, mam!
Jest, proszę.
Inspirowaliśmy się Bloody Szoty, więc robimy sobie Bloody Szoty, tym razem są A Mongo i ekipa.
Proszę, dziękuję. Czy można mi proszę nalać? Proszę nalej mi, bo ja nigdy nie piłam tutaj. O, dziękuję. O, jakie dobre.
To wy sobie z kielocha, a ja sobie z gwinta.
Tak. Bardzo dobra. Tam witam, Rojpa.
Mogę też?
Pycha.
Mogę?
O, ale klimatycznie się zrobiło, tak zasło światło tutaj.
A gdzie mam ci kurde to wpakować?
O, prosto do ust, o, prosto do ust, o, tak, prosto do ust.
Patrz, widziałeś, jak przymknęła?
Ej, wiecie, że Rawia jest mordercą?
Wzięła i uciekła.
Macie nóż?
Nie obchodzi mnie to.
To jest morder... O.
Wiecie, czy Rawia jest mordercą? Tak, ma nóż.
Tak.
Ale nam winę zrobili.
Tarabi.
Ajaj.
Rabia, byś się dała człowiekowi napić, kurde.
Ciężko mordercą wygrać.
Napić, ja tylko napić się chciałem.
Macasz po dupie.
Ale ty jesteś mała.
Ajajaj.
Chciałem tylko.
Jesteś wielkości mojej dłoni.
No ona jest taka malutka i świeci w ciemności jeszcze, świeci w ciemności.
Jak zrobię łapkę, to moja łapka jest prawie jak ona.
Tobie się oczy na fioletowo świecą w ciemności, Mikulia.
Tak? O, wejdź pomiędzy mój biust.
Tak.
O,
Patrz, patrz.
już niestety nie.
Detektywem, ja się naprawdę nadaję na kurde inspektor detektyw.
Dzień dobry.
No,
A co ty robisz? Baku?
tajemniczy.
Tajemniczy jest taki dziwny.
Tajemniczy przesuń się. Tajemniczy przesuń się i Mikulia też.
Co ten tajemniczy robi? Ale co, nie mieścisz się tym donutem? Nie mieścisz się tym do... O! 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 O!
Żartowałem, możesz,
O!
Zajebnąłem w ścianę.
Działasz? Siu! Sztuczka, teraz patrz. Siu! O, dobra.
Kana jest ogólnie.
Siu! A, <laughs> widzisz? Ale potężne sztuczki. Jestem magik. James Bond.
Ogólnie Kana groził mi nożem. Kana groził mi nożem, jest to dosyć nieprzyjemne było.
Ej, co tam robisz na górze?
Tak, Kana jest dosyć nieprzyjemnym. Tutaj, ej, on jest niewinny chyba! On robi tak rękoma, tak, że jest niewinny. Ej, on chyba jednak niewinny jest. On może chce coś ugotować tym nożem, może on jest kucharzem! Nie zbliżaj się! Nie zbliżaj się! <laughs> Może jest kucharzem tak naprawdę. Może on był kucharzem, może on był kucharzem.
Magia.
No.
Widziałem kucharza i krew.
Jakbyś się nie zbliżał, to by było inaczej tutaj.
Ej, chciałem rzucić tajemniczego nożem i jebnąłem kontrolerem tak w ścianę, że mi się odłączył kontroler.
Musicie nauczyć się zabijać
O kurde, potężne.
Ja dla Madzi sztuczki pokazywałem.
Madzio, chodź do... O nie. Ja chciałam Madzi pokazać sztuczkę też.
Uuu, wąż.
O, możesz to podnieść już?
Nie mogę, nie mogę, bo to jest dla tych złych.
A, ja Ja jeszcze nigdy nie byłam impostorem, więc tam się nie... Dobra, idziemy.
Ja też. Mnie non stop na detektywa dają.
O, cześć.
Czy ktoś jest impostorem? Bo ja cały czas jestem...
Właśnie nie, ja nie jestem, ja też jestem.
<laughs> Cały czas.
Ta.
Jestem praktycznie.
Dewex albo Rabia są najczęściej. Dobra, gdzie jest Madzia? Albo Kanała też.
To widzisz, dobry detektyw z siebie.
Gdzie jest Madzia?
Tak, ej, otwórz mi, łeb mi utknął w drzwiach, pomocy!
Ale z ciebie kapie, to jest obrzydliwe.
Łeb mi w drzwiach utknął, I'm stuck. O, nic nie...
O kurde,
To jest...
Czemu masz tyłu Cheetosa?
No bo zjadłem ich kiedyś za dużo. Siadam.
Dzień dobry.
Ty masz całego, tak, Wiara?
Dobra.
No, mam też łapki, mam głowę i mam nogi.
Wszystko. Ej, Donut mi się bardziej podoba. Ej, ja nawet nie zobaczyłam kto... Ej, tajemniczy był, ale nas zbejtowałeś na to, że nigdy nie byłeś. A ja faktycznie nigdy nie byłam. Ja ci się zwierzam.
Kurde, tak jest okrutnie. Łeb mi uciął.
O, jak cię głaszczę. Ojej, ojej, oj.
O, słodko.
Kurde, mój łeb ucięty mi
Ojej, Ale dziwak. <laughs> Nie mogę. Nie mogę z was wszystkich.
Kurde, no widać, że to taka moja rola, no.
Dobra, ja chcę bardziej pokazać sztuczkę. Gdzie ona jest? Where is Madzia? O, kartka papieru.
Idę sobie od was. Tak.
Madzia, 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 Madzia. Madzia, gdzie jest Madzia?
Nie, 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 nie.
Gdzie jest Madzia?
Chodź, tam nie chodź.
Tak?
Cześć,
O, ręce do góry biorę, ale gdzie jest Madzia? Madzia jest tam? No ja pokażę Madzi sztuczkę, ale chodź, poczekaj.
Tam nikogo nie ma.
Ja potrzebuję Madzi, tak bardzo chcę. Zaraz, jak znajdę Madzię. Madzia, Madzia, patrz, Madzia, pokażę ci sztuczkę. Madzia, zabiorę cię do miejsca, które jest bezpieczne. Patrz.
Też tak chcę.
Nie, nie, to jest zarezerwowane tylko, nie, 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 to jest zarezerwowane dla Madzi. Madzia jest malutka, uspokójcie się.
A jak przystawię pistolet i pogrożę troszkę?
Nie, mam go niestety, niestety.
Impostor pośród nas.
Jak to nie?
Tak, tu jest Among Us.
Chwilę podtrzymać.
Among Us, tak, kieliszek.
Poczekaj, pokażę ci fajną sztuczkę, Kamal.
Nie, nie zabijaj.
Kurde, nie mam
kieliszka.
Pokazywałem, Madzi już pokazywałem.
Strzelmy w każdego i zobaczymy, może strzelisz akurat w impostora.
Haja, haja. Cholera.
O, weszłam na stopień.
Widziałeś. Zostaw, zostaw moje.
Okej. Nic nie wiedziałem, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No,
Trzeba tutaj wejść, halo.
A, no tak się nie da, nawet ja nie mogę, ja jestem wyższa. No.
Później. Nie, no bo ty kurde jesteś...
Ajajaj.
Ale właśnie.
<laughs>
Nie trafiłeś.
Nawet nie umiesz w niego strzelić.
No bo ma kurde łeb na wylot, kurde burgery, no przelatują przez jego...
Ej, bo skoro wszyscy jesteśmy tutaj, to Rawia jest mordercą.
Dobra, Rawia jest mordercą znowu? A, tam jest Delvex, ej, Delvexa zgubiliśmy też, no.
Widziałeś?
Klap, klap, klap,
Delvex znowu może być... Delvex jest często. A, Delvex jest często.
Klipował u mnie.
Tak, tu Delvex albo Rawia.
Nagle
Tak, tobie też.
Nagle zrobiło
Mikulia, mam pytanie.
Teraz.
Będziesz próbować swojego awatara i czy da się dodać swojego awatara?
Widziałeś? Patrz, patrz, widziałeś sztuczkę?
Nie wiem, czy się da swojego, ale ten mój mi się podoba już.
Patrz. Patrz. Widziałeś sztuczkę? Mam tu, nie?
Okej.
Oczy, ale ci oczy świecą.
Właśnie widzę, właśnie zobaczyłam na
Komu świecą?
Patrzcie.
ekspresji, że mi świecą, no mega
Panie.
Tajemniczy
fajnie.
U mnie nikt nie świeci. Jak wy robicie?
No tak, patrzcie, ma Minecraft Torcha.
Czemu?
Przerzucę.
Lusterko twarzy, wow.
Patrzcie, Minecraft Torcha mam.
Ej, ja nie widzę. Ja nie widzę, jak to zrobisz.
Ale ładnie wygląda mój.
Patrz, jak żongluję sobie pistoletem.
Ale ma torcza.
Czemu ja nie widzę?
No, chodźmy.
Ło, o, jak ty masz to z Minecrafta? Ło.
Widzisz? Widzicie?
Nikomu się nie świecą.
No, awatar to ma.
Zaprowadź nas. Zaprowadź nas, zaprowadź nas.
Jak wy to widzicie?
Właśnie chcę.
Ale tak, wiesz,
Jak wy to widzicie?
Zaprowadź nas do jasności, tajemnicze.
Unblock, nie tak o na lewo, prawo, patrz na to. Mam pistolet tu i tak cyk do tyłu, cyk i se przerzucam.
Czekaj, ja też... Okej, czyli to już otwarte.
Jak koszykówka, nie lubię sobie.
A.
Co?
Te pistolet wyłączyć.
Co to jest za Amogus?
Cyk, cyk. Patrz,
Co
Mogę na chwilę
proszę.
to jest za Amogus?
pistolet?
Korzystaj.
O kurwa.
Ej, kto tam strzela? Ej, to trzeba sztuczne oddychanie zrobić.
Ej, czemu pistolet?
To trzeba sztuczne oddychanie robić.
Ej, zgubiłem rękę.
Szybko sztuczne oddychanie.
Nie mam ręki.
Niech ktoś, kto ma awatara, musi to zrobić.
Ej. Nie mogę.
Gdzie masz ręki? No nie, tutaj wiele postrzałów. A ja się zgubiłam.
To jest ten moment, kiedy Amongo wykrwawia się i leży na podłodze.
Ej, bo gra mi się zepsuła i Amongo u mnie stoi ogólnie.
Amogus.
Ja nie mam w ogóle tych emotek waszych.
Leży.
Czemu?
No ja nie wiem, czemu nie masz emotek naszych, ale wyobraź sobie, że teraz obecnie leżę.
Tak, to jest dziwne, u mnie leży. Tak, u mnie leży.
Nie wyjdziemy stąd, nie pozwolę, bo tam jest
No nie, ja muszę
Mikulia
niebezpiecznie.
stąd wyjść.
potwierdzi, że obecnie Amongo leży, jest postrzelony i umiera.
Tak, a on go leży. O.
O. Dobra, ja idę kogoś zabić.
Już przeżyłem.
Dobra. Amongo, wstawaj.
Otwórz to.
O.
Nie mogę.
O.
O.
On nie
Dobra, ej, ja
Delvex, mówiłam, że
Koniec!
leciał już.
Delvex jest.
Kończymy!
Koniec już, ja będę leciał.
Kończymy!
Kończymy, kończymy, ale fajnie się
Koniec!
Kończymy wszyscy.
grało.
Murdera.
21.
Fajnie się grało, na następny też się zapiszę.
Koniec już.
Już 21?
No.
O, tak szybko.
No, szybko zleciało.
No.
Mi smutno, tak.
Pa. Ej, jak to wyłączyć?
Mega fajnie się grało, no.